Witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się reanimacją, regeneracją baterii do Milwaukee 12V. A więc zabieramy się za naszą bateryjkę Milwaukee'ego. Praktycznie to jest ten sam system co w bateriach Boscha, czyli po prostu bierzemy sobie, podważamy te wszystkie piny. O tyle w Boschu jest fajne, moi drodzy, to, że Bosch ma bardzo fajny plastik, taki czuć, że to się nie połamie i tak dalej. Natomiast w tym Milwaukee, z tego co już widzę, tutaj jest taki plastyczny, taki jakby ABS powiedzmy, plastik bardziej. Tutaj natomiast ten plastik jest taki bardziej podatny na złamanie, bym to określił. No ale system wyciągania mamy dokładnie ten sam co w Boschu. Góra nam schodzi i mamy troszeczkę bardziej przekichaną wersję. W Boschach też występują takie wersje. Przekichana pod tym względem, że mamy... Czekajcie, tutaj powinien być... A to nie jest termistor? Nie, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Aha, bo to jest na przewodach wszystko. Dobra, myślałem, że tu będziemy mieli odczep tak zwany. Ale tutaj mamy... Tutaj mamy chyba kontrolę ogniwa tak zwaną. Czyli tu będziemy mieli odczep tak jakby prowadzony do wnętrza, znaczy do wnętrza, do jednego z ogniw. No pozostałe dwa można będzie pomierzyć na skrajach. Co tu się wydarzyło? Zobaczmy w ogóle, jakie napięcie ma ta bateryjka, bo ta bateryjka w ogóle się nie odzywała. Mam nadzieję, że to jest napięcie, a nie, że coś po prostu z elektroniką się uszkodziło. Tutaj mamy minus, tutaj mamy plus. No tak, no to nie mogło za bardzo działać. 0,14 V. To jest kapkę za mało. A więc, moi drodzy, no więc tak, to jest fajnie, bo całe jest nie tak jak przeważnie w Boschach, że tutaj mamy taką przerwę. Zresztą wam pokażę może, żebyście zaczęli niektóre. Widzicie, tutaj musicie w środek się dostać. O, tam trzeba się dostać w środek i dopiero w środku trzeba tam się dogrzać. To jest takie troszeczkę bardziej kłopotliwe, aczkolwiek fajnie to siedzi, fajnie to działa. Nie powiem, że to jest złe rozwiązanie, ale do regeneracji, czyli drugi raz jak to robicie, to jest troszeczkę bardziej, no takie, no trudne powiedzmy. Teraz nie zdejmę tego, z tego względu, że ten przewód będzie nam to trzymał i ten w zasadzie, więc te dwa przewody muszę odczepić, tak żeby można było je przylutować, zgrzać w zasadzie w nowym miejscu. Więc na początek muszę się, moi drodzy, pozbyć naszej gąbki, taśmy, nie wiem jak zwał, tak zwał. Więc bierzemy się do roboty.
Dobra, tu będziemy mieli nasz plusik. Zaraz sobie go odczepimy. Dobrze mówię, to jest nasz plus. Tak, no dosyć cienki przewód. Widzieliście, w Boschu był większy przekrój.
Prawdziwa.
Tu jest. Teraz jak ja to robię? No tutaj nie muszę aż tak bardzo się spinać, bo ogniwo jest, ogniwa w zasadzie są, widzieliście, że martwe, więc istnieje dosyć nikła szansa, że one mi zaraz wybuchną w ręce. Więc mogę sobie pozwolić na takie branie bardziej bezczelne. Aczkolwiek trzeba przeważnie być ostrożnym. Jeżeli to robicie, macie naładowane ogniwa, to musicie po prostu to robić ostrożnie, żeby nie zrobić sobie albo komuś krzywdy. Czyli widzicie, po prostu podcinam. A jeszcze jeden zgrzew prawdopodobnie będzie. Oczywiście. To zaraz sobie zregenerujemy. Pokażę Wam, jak takie końcówki regenerować, żeby można było jeszcze raz je wykorzystać i zgrzać. Czyli tutaj mamy nasz plusik. Natomiast nasz odczep idzie tutaj. Czyli do minusika, tak? O, ciekawe teraz, jaki on jest duży, dokąd on sięga, żeby go nie zepsuć. Nie mogę go wyczuć. On chyba mały będzie, coś czuję. Albo on w ogóle jest taśmą razem z tym mostkiem połączony. Może to być wspólny mostek, zaraz zobaczymy. Chyba jest, tak jak mówię, chyba to jest wspólny mostek, co nie jest najlepszym rozwiązaniem, bo będę miał mało miejsca, żeby go przyzgrzać. No ale miejmy nadzieję, że mi starczy. Jak nie, no to będę musiał go lutować, w sensie zgrzać kawałek blachy, lutować. No, blaszki. No, mam nadzieję, że się uda bez tego. No i na samym końcu możemy to teraz już podnieść, tak? I mamy dwa jeszcze? Termik. A gdzie tu jest termik w ogóle? Co tu się od Janie Pawła? Tu mamy odczep P3. A tu mamy jeszcze do P1 odczep. <laughs> Może byśmy tą... Nie, no całej tej blaszki nie wykorzystamy. Całej tej blaszki nie wykorzystamy. No trudno. Spróbujemy tak jakby pół na pół to zrobić. Czyli tą całą połówkę sobie odciął i wykorzystał. A może nie tyle całą, co znaczną jej część. O. Później zobaczę ile. Lepiej mieć więcej na początku. Czyli to jest nasz górny odczep. No i tą blaszkę to teraz już muszę, to ogniwo już nam wypadnie. A tą blaszkę to się muszę postarać. Powiem Wam, że... Aha, bo to jest z recyclu. Bo blaszki, które są tutaj zastosowane, to nawet nie jest 0,2. No powiem Wam, że Nie jest to fajnie zrecyclowane. Ja to będę robił na blaszce 0,2. No zobaczcie, tego nawet nie idzie urwać jakoś sensownie, bo się nam rozwala. Znaczy nie, no tutaj też zostawię te już co są, więc nie będę robił na 0,2. Na 0,2 będę robił łączenia między ogniwami. Więc to. Teraz dla ułatwienia sprawy bierzemy sobie naszą bateryjkę. Jedna z paczuszek z ogniwami od EXH, czyli www.baterie18650.pl, gdzie Was naprawdę gorąco polecam, żebyście, jeżeli potrzebujecie naprawdę fabrycznie, praktycznie no, jeżeli potrzebujecie naprawdę ogniwa najwyższej jakości, fabrycznie nowe niemalże, które mają wszystkie parametry naprawdę sprawdzone, nie ma odchyłek, są równe, jeżeli chodzi i o rezystancję, i o wszystko, no to bateria 18650.pl gorąco Wam polecam. I tam jeszcze jakiś rabacik macie na hasło kreator, to też jest na propsie. To są baterie, z tego co wiem, nowe, tyle że z D-pakietów, czyli źle zgrzane ogniwa i tak dalej, więc warto sobie jeszcze wyrównać tak idealnie to, co tutaj widzicie. Można papierkiem ściernym, można jakimś dremelkiem. Ja ostatnimi czasy robię to tym proxonikiem, czyli odpalam go, więc nasze ogniwa mamy wyrównane ideolo. Teraz sobie je wrzucamy w pakiecik, który będziemy teraz zgrzewali. Warto się upewnić. Tak, teraz to ja się upewnię. No dobra, to było tą stroną. No widzicie, czyli źle je bym zrobił. To będziemy musieli zrobić tak, jeżeli się nie myślę. Muszę jeszcze zobaczyć, żeby dobrą stroną to wszystko zgrzać, tak? Jak to było? Chodzi mi o to, którą stroną, bo to musi być w tą stronę. Ten przewód idzie do tego. Dobra, na razie jeszcze się zajmiemy, moi drodzy, ogarnięciem tych złącz, które tutaj widzicie. Ja po prostu je przeważnie biorę. Tutaj sobie jest bardzo cienka blacha, więc nie będzie więcej roboty, ale jakby była grubsza taśma niklowa, to ja ją jeszcze dokładnie, dodatkowo tamtym Proxonem wyrównywałem po prostu. No ale tutaj jestem na tyle w stanie docisnąć ją i tak dalej, żeby ją wyprostować. Tutaj robimy dokładnie to samo. Z czym? Z tym, że tutaj, moi drodzy, musimy zebrać to, no to dziadostwo całe, które tutaj nam się pojawia. No i co? Muszę to zdrapać jakoś. Nie wiem czym. Chyba tym będzie najsensowniej.
Ok, Proxxonem było zdecydowanie lepiej, szybciej. Dobra, jeszcze te dwa musimy wyprostować sobie. I to. Ok. To mamy poprostowane, więc możemy przystąpić powolutku do zgrzania naszego pakieciku. Jeżeli nie kombinuje, jeżeli nie czaicie, no tu jeszcze mamy nasz dystans, nazwijmy to, do ogni, który sobie wkładamy. No i tyle. Bierzemy się za zgrzewanie, moi drodzy.
Living on the far side of town, sharing a dream with anyone. She's made it to heaven, she's made it through hell. It's just another story to tell. Have you ever felt you're missing the dream? Have you ever wished your life was like the movie on the screen? Filled with heartbreaks and fights through Hollywood nights. Making up a bar queen on the phone. In the great big boulevard, the place she belongs. It's just another story she tells. Have you ever felt you're missing the dream?
Ok. Więc mamy zgrzany pakiecik. I teraz, jako że tutaj będzie troszeczkę innego dogrzewania tych blaszek, pierdółek, zrobię coś, czego zazwyczaj nie robię, czyli po prostu ten pakiet tak troszeczkę sobie ściaśnię. Czyli go leciutko zaizoluję taśmą, żeby mi się nie gibał, tak? Później można tą taśmę będzie zabrać, bo to do niczego ona nam niepotrzebna jest.
W sensie później nie będzie do niczego potrzebna. No teraz to ona troszeczkę mi jednak przytrzyma. No, jakby ktoś się pytał, co za ogniwa tutaj użyłem, bo skąd użyłem, to Wam powiedziałem, tak? Że z baterii 18650 PL, ale nie powiedziałem Wam, jakich ogniw użyłem. A użyłem tutaj ogniw VTC5A, czyli pojemność 2,6 i prąd 35, jeżeli dobrze wszystko pamiętam, bo mówię to z głowy. I teraz tak, jeżeli wszystko dobrze mówię,
There's a place I have never been, on the cover of a magazine, alright. Gotta stay till the bitter end. I'm the upshot of
to się gdzieś ułoży i teraz schrzaniłem, bo to musi iść tutaj. Ale lipa, ale lipa. Pokażę Wam, jak wygląda rozrywanie, żeby nie było, że może zgrzewy do bani robiłem i tak dalej. Kurczę, ciekawe, czy taśma się jeszcze nada. Robią się dziurki oczywiście. <sighs> Źle to wygląda. Jeden zgrzew jeszcze w sumie tutaj uda się zrobić. Na minusie. Zobaczymy, jak cała reszta. Będę musiał oczywiście wyrównać, no bo po zgrzewaniu widzicie, co tutaj się wydarzyło nam. Będzie trzeba to wyczyścić już poza kadrem, jeszcze raz to wyczyszczę. A tutaj w sumie może uda mi się całą tą taśmę wykorzystać, nie odrywając tej górnej, to ta może ocaleje. Taki mam pomysł. Dobra, ja często tym to robię, takimi obcęgami, one nie służą do tego, ale tym jest wygodnie złapać. No, widzicie, jak zwykle robią się otwory. Próbuję je podcinać, żeby dalej się nie rozciągały. No, zgrzewarka robi naprawdę ładnie, bo zobaczcie, nie są przepalone, przegrzane te zgrzewy, ledwo są widoczne, a trzymają bardzo dobrze. Ok, teraz mamy pakiet zgrzany, tak jak być powinien, zgrzany już, bez mojego głupiego błędu. Ta taśma jest nam teraz już niepotrzebna, więc sobie ją możemy albo ściągnąć, albo po prostu rozciąć, zagiąć, żeby tutaj nie tracić miejsca. No i co? Wszystko wydaje się, że siedzi na miejscu. No więc wkładamy nasze Naszą bateryjkę. No i została próba tylko złożenia teraz naszej bateryjki i przetestowania. Ale jeszcze zanim to zrobię, moi drodzy, pamiętajcie, kiedyś kupiłem sobie etykieciarkę. I ja sobie właśnie robię etykiety, żebym wiedział, jakie ogniwa mam w środku wrzucone. I wtedy wiem, że przerobiłem sobie tą bateryjkę. Wiem, co w środku siedzi, więc wiem, jakie to ma parametry. Tutaj, tak jak mówiłem, ogniwa VTC Sony. Tutaj, tak jak mówiłem, ogniwa VTC 5A z baterii 18650. Pamiętajcie, na hasło Kreator macie tam kilka procent zniżki. Bateryjki są, tak jak mówiłem, w trybie storage prawdopodobnie, więc będzie pewnie jedna, dwie kreski, bo to jest najzdrowsze przechowywanie ogniw, ale mogę się mylić. No, jedna kreseczka, tak jak mówiłem. Idzie jak dzik. Idzie. Ała. Trochę ciasno coś obudowy widzę złożyłem, ale wszystko wchodzi. Więc to by było na tyle, moi drodzy, w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeżeli Wam się spodobał, to nie zapomnijcie zostawić tą łapkę w górę. To nie jest takie byle gadanie, tylko po prostu pomagacie mi w ten sposób. Jeżeli ktoś chce pomóc mi w rozwijaniu kanału i tak dalej, to po prostu palnijcie tą łapkę w górę. Zapraszam Was do obejrzenia innych odcinków, reanimacji innych baterii, jeżeli Was to interesuje. I teraz postanowiłem, że po prostu jak przerabiam sobie jakieś baterie, oczywiście staram się nie dublować tych baterii, chyba że mi się coś pomyli, ale do Milwaukee na pewno nie robiłem. I więc postanowiłem, że jak będę coś sobie reanimował, jakąś bateryjkę, to zawsze Wam wrzucę taki filmik. Może kogoś czegoś on nauczy. Zobaczcie, jak bateria wygląda w środku, na co zwrócić uwagę, jak otworzyć i tak dalej. Zapraszam Was również na grupę facebookową, na Kreatowisko, no i na Instagrama. Zobaczcie na Instagrama, bo sam tam czasami na bieżąco materiały, których nie ma na Facebooku bądź na YouTubie. Trzymajcie się, moi drodzy, miłego dnia bądź wieczorów i do zobaczenia w następnym odcinku.